Dzień dobry, dzień dobry, witajcie kochane. Witajcie w poniedziałek. Mam nadzieję, że zaczynacie ten, ten tydzień z dobrą, z dobrą energią. Ja dzisiaj wskakuję do Was, słuchajcie, z propozycją zrobienia sobie zielonego oka. Chciałam Wam dzisiaj, chciałam Wam dzisiaj, moje drogie, pokazać w roli głównej nasz piękny cień. Proszę. Taka piękna zieleń. Będzie dzisiaj kropeczką, kropeczką nad i. Piękny cień emerald. Ale po kolei, bo już u mnie część, słuchajcie, działań była. E, oczywiście po porannej pielęgnacji, bo o tym pamiętamy, że to jest punkt wyjścia do udanego makijażu. Dobra, codzienna pielęgnacja rano i wieczorem, która jest dla nas rytuałem piękna. E, dziewczyny, mam bazę pod makijaż, która e, pięknie wygładza, świetnie się rozprowadza. E, stosujemy jej bardzo niewiele, jest bardzo wydajna, świetnie przygotowuje skórę do, e, do kolejnych kroków w makijażu. E, I u mnie dzisiaj, e, słuchajcie, pojawił się podkład matujący, tego używam na co dzień. Podkład matujący, który pięknie reguluje nam pracę sebum, jest nawilżającą formułą. To jest produkt, słuchajcie, który nie przesuszy, nie obciąży cery. To jest produkt, który ładnie się aplikuje, możemy go warstwować, intensyfikować tą ilość pigmentu, krycia, koloru, jaki chcemy, ale generalnie ma świetne krycie, świetne parametry, dwanaście godzin nawilżenia, dwanaście godzin krycia. Fajnie się utrzymuje na skórze, tak jak mówiłam, fajnie nam reguluje pracę, pracę sebum, co dla cer mieszanych tłustych jest, jest bardzo ważne. Pojawił się, moje drogie, korektor pod oczy, ten perfekcyjny korektor pod oczy, o którym Wam często mówię, który nam fajnie może delikatnie, delikatnie skorygować to i owo. Świetnie działa, słuchajcie, na jakieś takie sińce, podkrążone oczy, opuchnięcia, zmęczone oczy, bo nam tutaj trochę rozjaśnia. Mówimy, że to jest taki produkt, który dodaje nam kilka godzin snu. I słuchajcie, mam już dzisiaj tutaj na brwiach kolorek, kolorek, który, który wykonałam tym tuszem, tuszem do brwi. Mamy taką krótką szczoteczkę. To jest w moim przypadku tusz w odcieniu brunet. On nam pięknie, słuchajcie, może wyczesać, wyczesać, zagęścić, wypełnić brwi. Bardzo fajnie się aplikuje, bardzo fajnie też dyscyplinuje rzęsy. I cóż, dziewczyny, na ustach było dla nawilżenia jeszcze sztyft, sztyft Naturalia, o którym Wam często mówię, z tej linii produktów w stu procentach naturalnych, bez alkoholu, parabenów, silikonów, składników modyfikowanych genetycznie. Więc taki mega, mega fajny, naturalny, nieobciążający, niewysuszający skóry ust. To też dla mnie ważne, bo tego bardzo potrzebują moje usta. I oko, dziewczyny, dzisiaj. Dzisiaj zielone oko.
baza, baza pod cienie pojawi się na początek, bo nam pięknie przygotuje powiekę. Słuchajcie, ta baza fajnie nam przygotowuje skórę pod aplikację cieni. Jest naprawdę bardzo fajna, wydajna. Dajemy jej niewiele. Ona też może nam przygotować skórę w takim sensie, że lekko nam wyrównuje koloryt, czyli jeżeli też tutaj macie, słuchajcie, jakieś takie żyłki, zasinienia na powiekach, czasem, czasem tak się dzieje, to to jest produkt, który, który bardzo Wam tutaj pomoże. Nie obciąża też dziewczyny. Jest fajnie taki, taki nawilżający, bo ta powieka, nie powstaje nam tutaj żadna skorupa, to się ładnie wchłania. Nie jest też tutaj taki efekt jakiejś, nie wiem, mokrości, tak? To wszystko ładnie nam się na tej powiece wchłania i przygotowane jest do, do dalszych kroków, do aplikacji, do aplikacji cieni. Więc ta baza jest fajną, fajną sprawą. Oczywiście bardzo nam przedłuża makijaż, makijaż oka, te, te cienie się od rana do wieczora u mnie po prostu trzymają bez problemu, gdzie wcześniej przy mojej tłustej tutaj cerze, nawet na powiekach to sebum u mnie zawsze mocno się wybijało i cienie mi po prostu spływały. To była kwestia maksymalnie trzech godzin i zbierały się w załamaniu powieki, ich po prostu nie było, nie było na powiece wówczas w ogóle. Teraz z tą bazą mogę poszaleć od rana do wieczora. I cienie. Na start, słuchajcie, biszkoptowy cień, który często u mnie widzicie, ten taki bazowy, który nam przygotowuje całą powiekę, czyli mamy kolorek na całej powiece górnej, ruchomej. Ja mówię, że to takie płótno. Nakładamy płótno przygotowujące nasze oko do dalszych działań. Ja nakładam również tutaj powyżej, bo nam to ładnie też rozświetla. Słuchajcie, te cienie w ogóle są wykonane w takiej technologii, podobnie jak, jak i róże, bronzery, bronzer i rozświetlacz. Chroma Fusion. Generalnie tutaj chodzi o to, że to ma niesamowitą, taką trwałą pigmentację. Ten, te pigmenty w tych cieniach wszystkich dziewczyny najpierw są rozbijane na poszczególne cząsteczki. Każda z tych cząsteczek jest taką jedwabistą powłoką otulana i ponownie łączona. Dzięki temu one są takie intensywne i trwałe. I to jest naprawdę świetne. Ta formuła też sprawia, że, że te cienie się nie osypują, nie osypują się w trakcie nakładania. Kolejny krok to będzie nałożenie na ruchomą powiekę, słuchajcie, takiego orzeszkowego koloru hazelnut. Taki naprawdę orze-, orzeszkowy, delikatny, delikatny odcień, który sobie będę nakładała na ruchomą powiekę.
Także już zacznie nam się dziać jakiś, jakiś kolorek. Ja, dziewczyny, mam generalnie bardzo opadającą powiekę, więc też Wam pokażę, cóż ja robię, żeby, żeby coś z tych cieni fajnego wydobyć, żeby ten makijaż oka był widoczny, bo często panie z opadającą powieką mówią, nie będę się malować, bo i tak w ogóle tego, tego produktu nie widać, bo i tak nie ma efektu. Także cała sztuka polega na tym, żeby fajnie sobie tym cieniem, słuchajcie, wyjść. Widzicie, tutaj jest do załamania powieki, z reguły panie sobie cieniują oko, a my musimy tutaj w przypadku załamanej powie- opadającej powieki wyjść ponad to załamanie, tak? I cień tutaj zaaplikować ponad, żeby on był po prostu widoczny. Oczywiście go po zaaplikowaniu odpowiednio rozprowadzimy, rozblendujemy sobie, połączymy z innym kolorkiem, a później dodamy naszą zieleń, czyli kropeczkę nad i. Bo tak jak mówię, dziewczyny, załamana, co ja z tą załamaną powieką dzisiaj mam? Opadająca powieka może być malutkim wyzwaniem, ale absolutnie nie jest przeszkodą, nie jest przeszkodą w zrobieniu makijażu oka. I nie powinno Was to, słuchajcie, powstrzymywać. Tym bardziej, że tymi cieniami, słuchajcie, można fajnie sobie wyczarować, co się chce. Ja Wam zawsze mówię, że ale to są takie zwyczajne, codzienne makijaże. Nie jestem, słuchajcie, wizażystką, makijażystką. To są makijaże na co dzień. Ja się tymi kolorami, ja się tymi kolorami bawię tak naprawdę codziennie. Sprawdzam, łączę, testuję. Zastanawiam się, co, jak może fajniej wyglądać. Drugi brązik, dziewczyny, który Wam teraz pokażę, mahogany, taki, taki już ciemniejsza czekoladka, można powiedzieć. On będzie lądował zupełnie tutaj w zewnętrznym kąciku oka, właśnie z małym wyjściem, słuchajcie, tutaj ponad, tak? Tutaj ponad, żeby sobie poradzić z tą opadającą powieką, czyli tu sobie robimy naprawdę punkcik wysoko, który sobie rozblendujemy. Dzięki temu ten cień w ogóle będzie, będzie widoczny i podobny efekt chcemy uzyskać na drugiej powiece, co ze względu na wadę wzroku, o której Wam ciągle powtarzam, ale makijaż oka ze względu na tą moją wadę wzroku jest dla mnie małym wyzwaniem zawsze. I dziewczyny, rozblendowujemy. Oczywiście możemy sobie też rozblendować, słuchajcie, cienie taką fajną, zgrabną, krótką kuleczką. Też ona fajnie sobie radzi w miejscowym rozciera-, rozcieraniu cienia. My chcemy, słuchajcie, tutaj powyżej załamania naszej powieki zrobić taką chmurkę, tak? My chcemy, żeby subtelnie ten cień był widoczny, bo opadająca powieka nam po prostu zamyka oko, a my chcemy mieć efekt otwartego tego oka. Chcemy wyciągać je, tak? Więc tymi cieniami można sobie naprawdę, naprawdę fajnie, fajnie pomóc. Dzień dobry Pani Natalio, witam. Miło mi, miło mi widzieć.
Ja w ogóle, dziewczyny, widzę Was, że, że jesteście, że dołączacie, ale nie, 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 kompletnie nie widzę jak komentarzy ani żadnych, żadnych działań. Także jak coś, to dajcie lajka, dajcie serduszko, żebym wiedziała, że, że, ta, że ta relacja na żywo działa. Facebook niestety nie, nie zawsze wspomaga w tym, więc nigdy nie wiadomo, czy człowiek tak naprawdę nadaje, czy nie. Czy coś idzie w eter i trafia do Was, czy widać, czy słychać. Ok, i tutaj mamy, słuchajcie, już ten, tą chmurkę powyżej, tak? To, co ja sobie zawsze, dziewczyny, robię, tylko sobie wezmę pędzelek do jasnego cienia. Też, dziewczyny, słuchajcie, te pędzelki, te pędzelki, które ja Wam tutaj pokazuję, których używam, to są też pędzelki, pędzelki Mary Kay. One wszystkie są ładnie zapakowane, mogą być w takim pojedynczym etui w przypadku, w przypadku zaopatrywania się na sztuki, natomiast mogą też być w postaci takiego zestawu w pięknym etui zamykanym na, na zamek, że też można, można sobie dobrać, poszaleć tak, jak się potrzebuje. I jeszcze ewentualnie, jak jesteśmy gdzieś za daleko z jakimś kolorkiem, tak zwany cień sprzątaczka, czyli ten, czyli ten biszkopcik, który nam tutaj rozjaśni tam, gdzie potrzebujemy sobie rozjaśnić, tam, gdzie chcemy mieć ciemniej, zostawiamy ciemniejszy, ciemniejszy efekt na oku. I to, co teraz, dziewczyny, zrobię, to wezmę sobie nasz zielony cień i taki skośny, taki skośny pędzelek, który on jest taki ścięty skośnie i jest taki dość, dość wąski tutaj. Ja sobie teraz już wezmę do akcji ten nasz zielony cień. I słuchajcie, tym zielonym cieniem będę sobie robić, na tyle na ile bez okularów oczywiście dam radę, zieloną kreseczkę, słuchajcie. Kreseczkę przy górnej linii, przy górnej linii rzęs. To będzie takie, słuchajcie, subtelne podkreślenie. Nie będzie tutaj kreski zrobionej kredką. I też, słuchajcie, przy opadającej powiece warto jest z tymi wszystkimi kreskami skupiać się maksymalnie do połowy, do połowy powieki, tak? Czyli od zewnętrznego kącika raczej nie iść dalej, ponieważ nam to przytłoczy znowu to oko, a my je chcemy, cały czas zmierzamy do tego, żeby je, żeby je otwierać, tak? Subtelne podkreślenie, ale ta zieleń już się na oku zadzieje. Ja mam, słuchajcie, oczy w kolorze piwnym, więc to też dość fajnie, dość fajnie wygląda.
Ale oczywiście można sobie do tego celu wykorzystać, dziewczyny, kredkę, którą też Wam pokażę. Mamy przepiękną turkusową, turkusową kredkę. Tą zieleń, słuchajcie, jak sobie tutaj naniesiemy, to my ją sobie również, dziewczyny, lekko rozetrzemy, rozblendujemy tą kuleczką wcześniej używaną, bo chcemy, żeby rzucała nam się taka subtelna, subtelna zielona smuga. Natomiast to, co zrobimy sobie jeszcze tym skośnie ściętym pędzelkiem, to sobie weźmiemy nieco tego wcześniejszego mahogany, ciemniejszej czekoladki. Przy dolnej linii rzęs, przy zewnętrznym kąciku oka, delikatnie sobie, delikatnie sobie ten kącik podkreślimy. Ładnie nam to oko tutaj domknie, ładnie nam podkreśli. Ja dolnych rzęs generalnie nie, nie tuszuję, więc dla mnie takie subtelne podkreślenie w postaci tej kreseczki zrobionej właśnie cieniami, cieniami, które współgrają z makijażem na górnej powiece, są, są, są fajną opcją. I to samo znowu tą kreską jakby do wewnętrznego kącika oka nie jedziemy, zostawiamy jak najbliżej zewnętrznego. U mnie to jest tak maksimum do, do połowy, a to po to, żeby tego oka właśnie nie obciążać, nie, nie zamykać. No i cóż, dziewczyny, nasza kropka nad i, czyli zielony cień, który wyląduje jeszcze w zewnętrznym kąciku górnej powieki. Cześć Paulinko, witaj, witaj kochana. Tą zieleń, słuchajcie, nanoszę sobie na tą wcześniejszą czekoladkę, podbijam w ten sposób ten kolor i to, co Wam mówię, oczywiście wychodzę ponad, ponad załamanie powieki, żeby ten makijaż oka był, był dziewczyny mm, widoczny. Oczywiście te, te kolory, bo powiem Wam, że w ogóle te cienie tak się pięknie pigmentacyjnie łączą ze sobą, pracują razem, że to jest niebywałe. Nie odcinają się te kolory, można je ładnie zgrać. I zewnętrzny kącik oka, jak mamy podkreślony tą, tą właśnie zielenią, plus nieco tej zieleni przy linii rzęs, to nam ładnie, słuchajcie, tworzy taki fajny efekt. I to, co robimy, to sobie to, słuchajcie, rozcieramy, tak? Wykorzystujemy sobie ten pędzelek, kuleczkę, łączymy, łączymy, blendujemy ten kolorek. Pamiętajcie też, że my tak muskamy delikatnie tą, tą skórę. Tą skórę mamy, e, mamy suchą e, często. Mamy ją w ogóle bardzo, bardzo cieniutką, e, więc musimy dbać o to, żeby ona naprawdę była traktowana w sposób, e, w sposób delikatny. Ja tu widzę, że jeszcze potrzebuję sobie nieco wyżej wyjść.
Zawsze obieramy sobie taki punkt na tej powiece, gdzie tą chmurkę rozblendowujemy, tak? Chcemy taką poświatę po prostu rzucać tak po skosie na zewnątrz, tak? Nie chcemy też całej tutaj górnej powieki wy, wycieniować, ale chcemy mieć taki punkt, w którym sobie po prostu dojdziemy tam, gdzie chcemy. I na koniec, jeśli oczywiście zachodzi taka potrzeba, ten nasz cień sprzątaczka, jaśniutki, biszkoptowy, którym pięknie sobie możemy wyciągnąć, wyczyścić co potrzeba. Ja nieraz po prostu wyjadę za daleko, bo tak jak mówię, dziewczyny, nie osypują mi się te cienie, czyli nic tutaj z tych cieni mi nie sypie się poniżej. Wszystko się fajnie od razu na, przy aplikacji nakłada na powiekę i po prostu pozostaje. Także to, co dzisiaj na tym oku jest, dziewczyny, to jeszcze raz Wam powiem. Nie wiem, czy dobrze, nie widzicie dobrze napigmentowania, niestety, szkoda, no ale tak to jest przy kamerkach. Biszkoptowy, taki całkiem jasny, natomiast nie jest on biały, tak? On jest taki, taki jaśniutki bisz, biszkopcik. Hazelnut, taki orzeszkowy kolorek, ten mahogany nasz, taka ciemniejsza już czekoladka i emerald, ten pie, ta piękna nasza zieleń satynowa. Dziewczyny, te trzy cienie były matowe, natomiast tylko zieleń była taką lekką, lekką satynową, jest z lekką, lekkim satynowym wykończeniem. Pamiętajcie też, że te paletki, słuchajcie, te paletki są magnetyczne, więc aranżujecie je tutaj tak jak chcecie. Te cienie, słuchajcie, można sobie dobrać takie, jakie się chce. Moja ukochana oczywiście paleta to jest paleta Perfect, którą uwielbiam. W niej mieści się moje trio, którym wcześniej konturowałam twarz, czyli tutaj był puder brązujący, rozświetlający i róż. Tutaj zawsze też mieszczą mi się trzy, trzy cienie, które jakoś tak najbardziej lubię i to jest taki mój must have zawsze. No i oczywiście, żeby sobie zgromadzić wszystkie inne cuda makijażowe, to mam też paletę Pro, w której mamy pozostałe cienie, w której mamy pozostałe trzy róże, bo róże w kamieniu na policzki mamy dostępne w czterech odcieniach. Mamy też takie palety cieni, takich, słuchajcie, beżobrązów, które pięknie też są w satynowym wykończeniu. Pięknie można sobie wyczarować, czy smoky eyes, czy co tam, co tam się lubi w takich kolorkach. I mamy też tutaj w, taki w kamieniu puder mineralny. Także w tych paletach można, można, słuchajcie, poszaleć. I cóż jeszcze na oku? Mój ukochany, jeden z moich ukochanych duetów, czyli baza. Baza pod tusz, dziewczyny, z kompleksem Panthenol Pro, która moje rzęsy uratowała, więc jeśli Twoje rzęsy się łamią, kruszą, są suche, to to jest, to jest niesamowita pielęgnacja. To jest przygotowanie rzęs, podtuszowanie i to jest, słucha, to jest, słuchajcie, coś, co daje efekt zalotki, bo te rzęsy są zdyscyplinowane, tak panoramicznie zostają lekko już ułożone do tuszowania i lekko podkręcone. Także mamy taki efekt naprawdę fajny.
Ja sobie zawsze też aplikuję na, na brwi, szczerze mówiąc, wykorzystuję tą bazę nie tylko na rzęsy, ale przed nałożeniem jakiegoś produktu koloro-, kolorowego na brwi również sobie przeczesuję brwi i powiem Wam, że mega, mega. E, ja miałam zawsze takie suche te włoski, e, albo też podrażnione po nakładaniu produktów makijażowych. Tutaj nic się nie dzieje. E, I tusz Lash Love Panorama, o którym Wam mówię dużo i często. Szczoteczka, która ma dwa kształty, a więc klepsydrowy, który jest w akcji jako pierwszy. Tą, tą stroną szczoteczki nakładamy sobie, słuchajcie, tusz. To jest, to jest, słuchajcie, tusz, który nam wytuszuje rzęsy wszystkie od najkrótszych po najdłuższe, od wewnętrznego kącika oka do zewnętrznego. Wytuszuje nam górne rzęsy, dolne rzęsy, tak jak lubicie. Możecie warstwować ten produkt, czyli bez zbędnego obciążania nałożyć sobie drugą warstwę. On, te rzęsy Wam się nie posklejają, one się Wam ładnie tutaj, słuchajcie, układają, tuszują. One w związku z tym, że tą bazą są też tak, wiecie, lekko podkręcone, to bardzo ładnie przy tym tuszowaniu wyglądają. Na czubku też ta szczoteczka, słuchajcie, ma takie krótkie włoski, które właśnie pomagają tuszować najkrótsze, najkrótsze włoski. I można sobie ładnie, dziewczyny, te rzęsy, te rzęsy opanować. Naprawdę. To jest, czasem mówię, że w makijażu przy dobrej pielęgnacji wystarczy róż, tusz i już, że jeśli miałabym tusz polecać i wybierać jeden z tych, które, które oferuję, to ten naprawdę, dziewczyny, jest, jest mega. Dagmara, witaj, cześć! Cześć, Boże, chociaż online się możemy zobaczyć. O, wiecie co, ten świat internetu jest niesamowity. Teraz są takie możliwości, że można mimo dzielących setek kilometrów <laughs> się, się można zobaczyć. I słuchajcie, później odwracamy tą szczoteczkę, ona wtedy robi się taka lekko wypukła w środku. I tą stroną ładnie sobie ten tusz nałożony rozczesujemy, rozprowadzamy, tak żeby rzęsa każda od nasady po końcu była, była wytuszowana i to nam daje efekt takiego wyciągnięcia rzęs. Więc jeśli dziewczyny nieraz ubolewacie, że rzęsy macie krótkie, to to Wam zrobi mega, mega robotę na, na rzęsach. To jest, to jest coś, co jest naprawdę świetną opcją. Świetną opcją, bo nam pięknie podziała. Ja już z ulgą cieszę się, że mogę założyć okulary. W okularach widzę znacznie lepiej. I dziewczyny, coś jeszcze chciałam zrobić, taką małą kropeczkę nad i na moich policzkach. Pokazać Wam. Czasem używam rozświetlacza, a czasem takiego produktu. Są takie kropelki rozświetlające, czyli rozświetlacz w płynie, który u mnie subtelnie się pojawia z rozświetleniem. Ja nie przesadzam, ale on, słuchajcie, daje bardzo fajny, bardzo fajny efekt, taką ładną taflę świetlistości. Nie jest to jakiś, wiecie, taki agresywny brokat.
tylko to jest taka delikatna, delikatna poświata, która naprawdę, naprawdę fajnie wygląda na, na policzkach. Bardzo, bardzo fajny dodatek. Taka kropeczka, kropeczka nad i na, na policzku. I to, co sobie jeszcze z mojego trio dorzucę, to będzie mój róż. Taki chłodny róż. Ja lubię w ogóle chłodne róże przy moim typie urody. Hint of Pink on się akurat nazywa, ale nie ma to może takiego znaczenia. To jest, słuchajcie, taki lodowy, taki lodowy, lodowy, bardzo, bardzo subtelny. Można sobie go po prostu rzucić na szczyty kości policzkowych, dodać i będzie bombowo. Usta nam zostały, dziewczyny, usta. A moja propozycja dzisiaj będzie taka może naturalna dość. Mamy taką linię pomadek Semi Shine. I na przykład odcień Move Moment Wam pokażę. Teoretycznie, troszkę ta szmineczka ze mną przeszła. Teoretycznie bardzo naturalny, ale wpadający lekko w róż. I ja, słuchajcie, tą szmineczkę sobie łączę z konturówką, której jestem zakochana, bo jest obłędna. Nazywa się Rose. I to jest, słuchajcie, konturówka, która jak się ją nałoży na usta, to po prostu ma się wrażenie, że już, że już jest makijaż ust idealny. Ona też jest takim połączeniem między kolorem różowym a czerwonym, bo ona się nazywa Rose, ale nie jest taką różową konturówką typową. Oczywiście pamiętajcie, że używając konturówki możemy sobie też trochę, trochę pomóc. Jeżeli chcemy powiększyć usta, możemy tutaj manewrując odpowiednio sobie też zadziałać. Ja mam takie dość, dość wąskie usta, ale jakoś na co dzień nie, nie szaleję z ich powiększaniem dzięki makijażowi, ale można oczywiście. Natomiast słuchajcie, już samo użycie tej konturówki, ja też lekko wypełniam sobie poniżej konturu zewnętrznego kolor ust tą konturówką, już jest po prostu niesamowity. Ona w ogóle jest, słuchajcie, bardzo mięciutka, bardzo fajnie się aplikuje, nie robi takich ostrych kresek, więc z łatwością można sobie poradzić. Ja nie mam jakiejś mega wprawnej ręki w makijażu, więc naprawdę uwierzcie mi, że można sobie fajnie te usta wykonturować, tak po prostu zwyczajnie podkreślić na co dzień. I ta szmineczka, która bardzo fajnie z tym kolorem współgra, natomiast jest bardzo, bardzo, słuchajcie, subtelnym podkreśleniem. Hmm? To, co dziewczyny też nieraz Wam pokazuję, ten super trik w makijażu, czyli przypudrowanie makijażu. To jest bardzo fajna, bardzo fajna sprawa, a tym naszym, słuchajcie, cudem, transparentnym pudrem sypkim, czyli Photoshopem zamkniętym w słoiczku, możemy sobie pięknie utrwalić makijaż. To też wpływa na przedłużenie dziewczyny trwałości makijażu. Tym pudrem możemy sobie przypudrować delikatnie twarz. On jest bezbarwny, więc nie ma żadnego, żadnego pigmentu, nie zmienia koloru podkładu. Nie ma problemu w doborze odcienia. Możemy sobie przypudrować oko. Możemy sobie przypudrować usta. I mamy makijaż, słuchajcie, który będzie nam zawsze na miejscu i będzie po prostu, po prostu bardziej, bardziej trwały. Także to jest, to jest fajna, fajna sprawa. Pięknie odbija, odbija światło, więc też te sypkie pudry właśnie, czy to ten transparentny, słuchajcie, czy jedwabisty puder wygładzający, który już jest z pigmentem, dostępny jest w wielu odcieniach, można go sobie super też dopasować. To są takie photoshopy w słoiczku, to są produkty, które świetnie nadają się na sesje, na sesje zdjęciowe, bo ładnie, ładnie operują, operują w świetle i, i na sesjach zdjęciowych, na nagraniach wyglądają fenomenalnie. Także dziewczyny, to jest to, co dzisiaj chciałam Wam pokazać, co chciałam sobie razem z Wami zrobić. Pamiętajcie o tej zieleni. To była nasza dzisiejsza, dzisiejsza zieleń. Mała kropeczka na oku i nawet w makijażu dziennym, takim, takim zwyczajnym, można sobie tą zieleń, tą zieleń, słuchajcie, wykorzystać. I tak jak Wam mówię, dziewczyny, te paletki, te paletki, słuchajcie, są magnetyczne, wszystkie. Ta moja ukochana paleta Perfect, oczywiście również, która mieści nasze trio, mieści cienie. To jest paleta magnetyczna. Tutaj, słuchajcie, wszystko można wyciągnąć, można włożyć takie produkty, jakie, jakie dana kobieta chce. Także jeśli tylko, dziewczyny, nie macie swojej konsultantki kosmetycznej, jeśli nie znacie marki Mary Kay, a chciałybyście spróbować, chciałybyście rozpocząć przygodę z pielęgnacją, to ja Was bardzo serdecznie zapraszam. Akuratnie teraz w piątek startuję z projektem Metamorfoza. Jeszcze do jutra można się zapisać, ponieważ w tym projekcie wypełniacie kartę potrzeb skóry. Ja przygotowuję Wam zestaw produktów, próbek do przetestowania, wysyłam je do Was i wspólnie prowadzę Was w czasie filmików, live'ów w piątek, sobotę i niedzielę, w porannej, wieczornej pielęgnacji, w zabiegach kosmetycznych, które przy pomocy tych produktów wykonujecie. Macie moją opiekę, macie mój złoty serwis i możecie sobie po prostu sprawdzić i, i przetestować. Jeśli nie znacie, to serdecznie zapraszam. Możecie tutaj pod filmem, możecie w wiadomości prywatnej, jak Wam wygodnie, możecie się skontaktować ze mną telefonicznie. Drogę komunikacji sobie możecie, możecie wybrać tak, jak jest Wam wygodnie. Dziewczyny, życzę Wam pięknego dnia, pięknego dnia, do zobaczenia i dbajcie o siebie.